Nad ostrzeszowską Victorią cały czas zbierają się ciemne chmury, a pierwszy mecz sezonu tylko to potwierdził. Podopieczni Piotra Konstanciaka przegrali przed własną publicznością z Zawiszą Łęka Opatowska zero do czterech. W letnim okresie przygotowawczym dużo mówiło się o zmianach kadrowych w ostrzeszowskim zespole, z którym pożegnało się kilku zawodników, między innymi Jakub Jaszczyński, Bartosz Piądło, Bartosz Garncarek, Kamil Mądzelewski, Kajetan Bąk czy bracia Makarow. W ich miejsce podczas inauguracyjnego meczu nie pojawił się nikt nowy. Sukcesem jest to, że w ogóle wystartowaliśmy, nie kryje trener Piotr Konstanciak. Jak można się domyślić, sobotni mecz z Zawiszą nie należał do udanych. Już w drugiej minucie goście prowadzili zero do dwóch po bramkach Filipa Latuska, a w trzynastej minucie na zero do trzech podwyższył Kamil Jurasik. Z upływem czasu przyjezdni zaprzestali kolejnych ataków, przez co pojedynek stał się mniej atrakcyjny. Następna bramka padła dopiero w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Wynik spotkania na zero do czterech ustalił Borys Wawrzyniak.
Cieszy przede wszystkim wygrana. Pierwszy mecz, wiadomo, różnie to może być, ale gdzieś tam cały mecz układał się po naszej myśli, był pod kontrolą i wydaje mi się, że zasłużona wygrana. Nie chcę mówić o celach, gdzieś w poprzednim klubie przez kilka lat gdzieś tam były deklaracje, że, że walczymy o awans. Skończyło się jak się skończyło, także teraz no nie chcę żadnych deklaracji składać, po prostu w każdym najbliższym meczu chcemy wygrać.
Widać tą młodość tutaj na boisku. Na pewno był młody zespół już przed, jak przychodziłem i troszeczkę też się to rozleciało, bo, bo dużo chłopców tutaj odeszło do, do pobliskich klubów, także no dzisiaj graliśmy, porównując do tamtego sezonu, bez, bez siedmiu chłopaków. E, Przyszedł co prawda prawdopodobnie Peter Suswam, który dzisiaj niestety wyjechał na wakacje. No było nas tutaj czternastu ludzi. Na pewno cieszy to, że, że ci niektórzy chłopcy, a trójka z nich ma szesnaście lat i, i wchodzą i próbują z tak doświadczonym zespołem jak Łęka Opatowska grać i, i dorównywać im tempa. I nawet jestem zadowolony po prostu, no jak można pozytywy z tego meczu wyciągnąć, to na pewno ogrywanie tych młodych chłopaków, którzy, którzy weszli i naprawdę udźwignęli i poradzili sobie z tym, z tym meczem. No jest, no niestety okręt gdzieś tutaj zaczął tonąć i, i tonie cały czas. Myślę, że sukcesem jest to, że w ogóle wystartowaliśmy, nie startujemy od B klasy, tylko staramy się grać w tej piątej lidze, żeby, żeby nie spaść niżej. I to jest jedyny cel. No przy tym wszystkim trzeba się uczyć i ogrywać tych młodych chłopców, a przede wszystkim no, my się musimy w końcu zebrać na, na jakiś trening porządnie, żeby nas było tych szesnastu czy osiemnastu ludzi, żebyśmy zaczęli też trenować, no bo wiadomo, że skład mamy jaki, jaki mamy, brak doświadczenia, jest, jest ten zespół bardzo młody.
ale na pewno <laughs> perspektywiczny i, i no, tutaj my musimy iść, można powiedzieć, krok po kroku. Tutaj się nie da pewnych rzeczy przeskoczyć. Jak widzimy, no, w meczu pierwsze dwie minuty tracimy dwie, dwie bramki, mecz tak naprawdę Łęka Opatowska sobie ustawiła, później na trzy, trzy zero do przerwy i, i mecz był ustawiony. No, my musimy patrzeć na inne aspekty tego. Tak naprawdę graliśmy dzisiaj no, z pretendentem do wejścia do czwartej ligi, także no, na pewno ciężki na, na inaugurację mecz, no ale ja myślę, że jakieś pozytywy wyciągniemy, trzeba trenować dalej, trzeba grać dalej.
Kolejne mecze również zapowiadają się bardzo wymagająco. W najbliższy czwartek Victoria zagra w Krotoszynie, a dwudziestego piątego sierpnia do Ostrzeszowa przyjedzie Zefka Kobyla Góra.
Atmosfera nie napawa optymizmem, jak tutaj w ligowym meczu, nie wiem, nie pamiętam kiedy, kiedy Victoria wygrała, bo, bo, bo i tamten sezon i, i ten tutaj już też rozpoczynamy gdzieś, gdzieś dzisiaj od przegranej, no na pewno będziemy musieli się gdzieś tam budować i, i, i nastrajać w taki sposób, żeby, żeby to po części rozumieć. No, zostało nas czternastu, szesnastu ludzi, z czego tak naprawdę jest siedmiu juniorów, nie wiadomo czy juniorzy tutaj wystartują. Jak zostaliśmy i się zdecydowaliśmy na grę, no to, to decydujemy się na to chyba do końca. Jesteśmy facetami, myślę, że, że spokojnie udźwigniemy przynajmniej to pół sezonu i trzeba, trzeba zrobić wszystko. Są jeszcze dwa tygodnie, może jeszcze ktoś dojdzie, może się z kimś uda dogadać i, i, i trzeba grać i trzeba dograć tą rundę.
Mecz z Astrą Krotoszyn rozpocznie się o godzinie piętnastej.